Galactic Civilizations dwa, gra strategii turowej, która odbywa się w kosmosie, jest bardzo dobrym wyborem dla graczy, którzy nie mają zbyt dobrego komputera, a jednocześnie chcą pograć w całkiem nieźle oprawioną graficznie kosmiczną strategię. W porównaniu do poprzedniej wersji jest to niebo lepsze. Co tak naprawdę robimy w Galactic Civilizations dwa? Jeszcze w menu tworzymy świat, wybieramy rasę i jej umiejętności, a potem próbujemy zawładnąć stworzonym wszechświatem na wiele sposobów, głównie poprzez rozwalanie przeciwników. Zaczynamy z jedną planetą, a w naszym układzie gwiezdnym jest druga, zdolna do skolonizowania. W miarę rozwoju gry budujemy coraz lepszą infrastrukturę na planetach, statki wojenne, jak i cywilne. Prowadzimy rozmowy z innymi rasami, a przede wszystkim walczymy. Tutaj niestety zła wiadomość. Taktyka w starciach flot nie istnieje i możemy się tylko przyglądać bitwie. Wszystkim innym sterujemy jednak my. Jakie są zalety Galactic Civilizations dwa, a jakie wady? Zalety. Można tanio kupić. Duża grywalność. Niskie wymagania graficzne. Dobrze rozwinięta rozgrywka. dwieście technologii do odkrycia. Możliwość projektowania własnych statków. Całkiem niezła oprawa graficzna. Nie wymaga internetu. Wady. Niemożność sterowania starciami flot. Rzadkie, ale jednak bugi i sprzeczności. Strategie wygrywające. Dźwięk, który czasami nie nakłada się na zdarzenie. Tak więc jak widzisz, jest dużo zalet i trochę mniej wad. Przeważają zalety i decydująca jest duża grywalność. Ocena lipy. Grywalność dziewięć na dziesięć. Grafika siedem na dziesięć. Dźwięk trzy na dziesięć. Rozbudowanie osiem na dziesięć. Inne. Nie wymaga internetu. Własne statki. Starcia flot. Razem osiem na dziesięć. Ocena końcowa siedem na dziesięć. Jeżeli po tej recenzji zdecydowałeś się, czy kupisz tę grę, czy nie, zostaw lajka i ewentualnie łapkę w górę. Jeżeli kupisz tę grę, oglądnij też moje poradniki do tej gry. Tam jednak jesteś zmuszony zostawić także suba, bo jak nie, to foch.